Ludzie, nagrywamy jeszcze raz. Niechcący 32, było znów 32 graczy, muszę od nowa nagrać. Dobra. Zaraz mnie dołącza mój kuzyn do gry. No i sobie gramy. Dobra. Lecimy. Jest, dobra. <clears throat> Dobra. No, <laughs> kurczę, śmiesznie. Kolejny, ale przynajmniej będę miał więcej do wrzucania. Więcej się napracuje. No, wiecie, jak to jest. Kurczę, lecimy dalej. Lecimy dalej. Może będę nagrywał później Brawl Stars, bo Brawl Stars też fajna gra. Fajnie można sobie zawsze pograć. Chociaż nie zawsze. No. O kurczę. Kurwa, jest. Lecimy. <laughs> Dalej, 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 dalej. Dobra. Lecimy dalej. Jest. O, wygrałem. Jest zwycięstwo. Dobra, dalej gramy.
Jest. Kolejna runda wygrana. Kurde, już dwie rundy, to jeszcze 8 rund. Czy ile już to nagrywam? 3 minuty, dobra. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej, kochani moi. Mam nadzieję, że będą na pewno jakieś łapki w górę. Bo kurczę, to też motywacja, więcej chce się nagrywać, ale też nie można za dużo, no. Wiecie, jak to jest, kurczę. Dobra. Lecimy dalej. No, coś tam ponagrywamy. Jeszcze 8 rund, moi kochani, 8 rund. <laughs> Block Dash Endless nie spadnie. Raz, dwa, trzy, trzy, dwa, jeden. Dobra, zaczynamy. Zachęcam was do oglądania moich filmów, bo są... Trzeba się napracować, żeby taki film stworzyć. <laughs> Nie, no nie trzeba. Dam radę. Szkołą, to wiecie, szkoła, obowiązki, no. Jakoś się uda tam. Szkolne obowiązki. Dobra, dalej. O kurde, <laughs> prawie mnie spadło. Ja pierdzielę. Dobra. Dalej, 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 dalej. Jeszcze 7 rund. Dobra. 5 minut już, o kurde. Jeszcze 7. O, akurat reklama z Brawl Stars. W Brawl Stars też sobie będziemy grali. Zobaczycie odcinki. Ale nie wiem za ile będę nagrywał co jakiś czas. Zobaczymy. Jak wszystko pójdzie dobrze, to będziemy dalej nagrywać. Dobra, kolejna gierka. Zaczynamy. Jeszcze 7 rund, bo dwie wygrałem, jeden wygrał mój kuzyn, to jeszcze 7. Dobra, 6 minut.
No jak tam jutro u was w szkole? Pewnie wiecie, fajnie, nie? Koledzy <laughs> i te inne sprawy. <laughs> Dobra. Lecimy dalej. <laughs> Coś tam. O, może wiecie co? Shadow Fight 2 albo Shadow Fight 3 będziemy jeszcze nagrywać, bo naprawdę fajna gierka, mi się podoba. Lubię grać w Shadow Fight 3, ale bardziej na modach, bo bez modów to ciężko przejść. Ciężko, ale z modami to jest łatwiej. No, ale dobra. <laughs> Świetna gierka. Ciekawe, ile tego jest. Ajajajajaj. Nie, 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 nie. Nie. Jeszcze 6. 7 minut. Dobra. <laughs> Czekam na zaproszenie i lecimy dalej. <clears throat> Szacowany czas oczekiwania 15 sekund. A wiecie co, może z jakiegoś GTA jeszcze będę coś tam wrzucał, zobaczymy, zobaczymy. Kiedyś tam GTA 3 było wrzucone. Ale to już dawno, GTA Liberty City Stories pamiętam. Pamiętam jeszcze GTA 4 chciałem sobie tam zainstalować, ale ciężko było znaleźć. Dobra. Skakuj, skakuj. Kurde, nie. No dobra. No, dalej, dalej. Dawać to zaproszenie. SpongeBob SquarePants. SquarePants.
9. Ile tych rund jeszcze? Poczekaj, były dwie, trzy, cztery. Cztery rundy chyba. Piąta, teraz chyba... Nie. Muszę sobie przypomnieć, ile tych rund było, chyba szósta teraz. Nie wiem, ale jeszcze cztery rundy zostały. Dobra. Tak mi się wydaje. Kurczę, zapomniałem, która to runda. Możecie przypomnieć, jak będziecie to oglądać, oczywiście. Ale zachęcam, no. Wiecie, jak się wybije, to będzie na YouTubie, to będziecie podchodzić, się witać ze mną. Cześć, cześć, Seweryn, no. Wiecie, jak to się... Sława, <laughs> pieniądze, kurde. Może kiedyś, jak się uda, to może Fame MMA bym zawalczył, ale nie, no. To musiałbym być jakiś z kimś sławny, naprawdę. A myślę, że jestem w stanie to zrobić, żeby być sławny. No, dobra. <laughs> Chociaż nie, no. Potem będę podchodzić. O, jest, przeszedłem, dobra. Jest, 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 jest. Dobra, dalej. Player 2 C A B D F E 5 wygrywa grę. Jak coś, możecie mnie dodawać do znajomych w Stumble Guys. Naprawdę polecam zagrać ze mną. Francja. Worlds of Wonders. <laughs> Dobra. Ile tych rund jeszcze? Żeby się tam mój kuzyn nie pogubił, bo ja też nie wiem, czy teraz siódma jest. Chyba siódma runda, chyba. Nie wiem, zobaczymy. Zaraz się dowiemy, ile tam jeszcze. Bo coś mnie nie dodaje teraz. Poczekamy, poczekajmy chwilę. Zaraz się wszystkiego dowiemy. 17, 8, 8, dobra. No, coś nie dodaje mnie. <laughs> Buket Majchem. UFO, UFOMG. Co? Tak, jeszcze gram, ale coś mnie Kajtek nie dodaje. Dobra. Trudno. Zagramy bez niego. <laughs> Trudno. Dobra, gramy.
Jejku, już 13 minuta, no już, kurczę. Długo, już się nie spodziewałem, że już tyle czasu zleciało. Dobra, czekaj, bo ja teraz bez kajt. A, dzwoni. Czekaj, ja muszę wyłączyć nagrywanie. Dobra.